Witam Was serdecznie w programie Granie o Punkty Extra. Na początku Wam prezentuję zagadki, to co Wam zaprezentowałem, a potem Wam ogłosimy wyniki. Zaczynamy. W pierwszej zagadce trzeba było ułożyć słowo ze wszystkich liter. Poprawna odpowiedź to Dalmatyńczyk. W drugiej zagadce z, z pomieszanych liter trzeba było, trzeba było ułożyć przysłowie. Poprawna odpowiedź to jedna jaskółka wiosny nie czyni. W trzeciej zagadce trzeba było znaleźć obrazek różniący się od pozostałych, a tych obrazków było ich dwadzieścia pięć. Poprawna odpowiedź to C pięć. A oto wyniki. W pierwszej zagadce nikt się nie zgłosił. W drugiej zagadce jako jedyny brał udział w naszym programie Tomasz Grzegorczuk i poprawnie odpowiedział na tą zagadkę. Gratuluję. W trzeciej zagadce nikt się nie zgłosił. Oto te wyniki. To już wszystko na dziś. Zapraszam Was na kolejne nasze programy. Do zobaczenia.